Zobaczcie, jak są ludzie rozgrywani. Mamy tak poprzednie informacje o cłach 2 kwietnia i mieliśmy ogromną korektę, która to, i teraz zwróćcie uwagę na schemat, zapomnijcie o tych fasadach medialnych, durnotach, którymi was faszerują, czyli że najważniejsza jest cena i czas, dajcie żyć, naprawdę dajcie żyć. Zobaczcie, mieliśmy cła i patrzymy na schemat. Po cłach ludzie panikują, cena spada. Wiemy, że przy poprzednich cłach ktoś chwilę przed ich ogłoszeniem otworzył shorta za ileś tam milionów. Przypadek? Może i tak. Cena spadła, mamy nowy lokalny dołek, czyli ludzie jeszcze bardziej panikują, media to boostują, ludzie z rynku uciekają. Dzięki temu jest od kogo odkupić, cena bardzo szybciutko wraca do góry, bo ludzie wykupują, a raczej duży kapitał. Potem kłótnia Trumpka i Elona, czyli dwóch ogromnych aktorów, tak, finansowanych m.in. przez BlackRocka, Vanguard, State Street, Fidelity. Pamiętajcie, to jest fasada, że takie osoby mają władzę, władzę ma kapitał, który inwestuje w nich i też w ich firmy. Ja wam o tym mówię, żeby przestać patrzeć na fasady, a zacząć, tak wiecie, nieco głębiej wchodzić w te wszystkie struktury. Znowu kłótnia Trumpa, Elona, zejście ceny, zobaczcie, nowy lokalny dołek, wykupienie. Teraz cła, Trump, Chiny, po nowym ATH, nowy lokalny dołek i co? I wykupienie, czyli gramy cały czas w tą samą grę.